Posłuchajcie. Słowo Boże mówi tak. Jeśli usłuchasz głosu Boga Twego i będziesz pilnie spełniał wszystkie Jego przykazania, spłyną na ciebie i dosięgną cię wszystkie błogosławieństwa, jeśli usłuchasz głosu Pana Boga Twego. I z drugiej strony, chwilę później, lecz jeśli nie usłuchasz głosu Pana Boga Twego i nie będziesz pilnie spełniał wszystkich Jego przykazań, które ja ci dziś nakazuję, to przyjdą na ciebie te wszystkie przekleństwa i dosięgną cię. To jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, że Jezus w Nowym Testamencie również charakteryzuje swoich uczniów na podstawie tego, że oni słyszą Jego głos, znają Jego głos i idą za tym głosem. Jezus nie mówi w Nowym Testamencie, że moimi uczniami są ci, którzy mówią paciorek rano i wieczorem i nie jedzą mięska w piątek. Nie. On inaczej charakteryzuje swoich uczniów. Kochani, jeśli to jest tak kluczowa sprawa, słuchanie Bożego głosu, że od tego zależy nasze błogosławieństwo lub przekleństwo w życiu, to jest koniecznością, żebyśmy się chociaż na chwilę zatrzymali nad tym aspektem. Zobaczcie, kiedy Bóg rozpoczyna przygodę z narodem izraelskim, kiedy chce ich wyrwać z niewoli egipskiej i wprowadzić ich do ziemi obiecanej, ziemi błogosławieństw, to zaczyna tą przygodę od słowa Szma Izrael. Słuchaj, Izraelu. Pan Bóg jest Bogiem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swoich sił i z całej swojej mocy. Szma Izrael, słuchaj Izraelu. I teraz pytanie do każdego z nas. Jak ty w swoim życiu, w życiu swojego małżeństwa, w życiu swojej rodziny słuchasz głosu Boga? Ale księże, ja nie słyszę żadnego głosu. Nie słyszysz nic takiego na przykład? Krysiu, nie masz kupować tej pralki. Jest za droga. Po co brać następny kredyt? Pewnie, że tu nie chodzi o taki głos. Słuchanie Bożego głosu jest daniem możliwości Bogu, aby odpowiedział na nasze pytania. Kiedy otwieramy Słowo Boże, to widzimy, że wszyscy bohaterowie biblijni, którzy osiągnęli nieprawdopodobny sukces w życiu, byli nieprawdopodobnie chronieni przez Boga i błogosławieni, to byli ci, którzy cały czas pytali Boga, co mam zrobić? Jak mam zrobić? Powiedz mi, Boże, czy to Ci się podoba, czy nie?
Natomiast ci, którzy pomimo wybrania przez Boga skończyli dramatycznie swoje życie, w totalnym upadku, zapomnieniu, porażce, to byli ci, którzy w pewnym momencie przestali pytać Boga, czy mogą to zrobić, czy mają to zrobić, czy Ty, Boże, pochwalasz to, czy nie. Zaczęli żyć w oparciu o swoje widzimisię. To, co dla nich było według nich najlepsze. Nie będę pytał Boga. Ja sam najlepiej wiem, co jest dla mnie najlepsze. Żaden papież, żaden ksiądz, żaden biskup nie będzie mi tu mówił, co ja mam robić w życiu. Sam wiem, co jest dla mnie najlepsze. To jest taka postawa. Słuchanie Bożego Głosu. Przestrzeń naszej modlitwy. To pierwsza przestrzeń, w której możemy zauważyć, czy słuchamy Bożego Głosu, czy nie. Zobaczcie, jakże często nasze modlitwy wyglądają tak. Gdzieś tam rano szybko wyskakujemy z wyra, bo jesteśmy już spóźnieni, śpiący, zaspani. Może znak krzyża, lecimy do pracy. Wieczorem, po 3, 4, 5-godzinnym oglądaniu telewizji, Facebooka, internetu, nie wiadomo czego jeszcze, na maksa zmęczeni, na wpół śpiąco, jeszcze klękniemy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Co tam znamy szybko? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I do wyrka. Nie ma nas. Wyobraźcie sobie małżeństwo, które tak ze sobą rozmawia. Rano raz i raz wieczorem. Wypowiadając oficjalne formuły. Czcigodna żono, pozdrawiam cię serdecznie. Było dzisiaj fajnie w pracy. Dobranoc. Myślę, że takie małżeństwo by nie wytrzymało, słuchajcie, miesiąca czasu. A Bóg musi z nami wytrzymywać te paciorki całe nasze życie. Zobaczcie nawet, że Kościół terminologicznie odróżnia tak zwany pacierz, który jest wypowiedzeniem pewnych formuł modlitewnych, od terminu modlitwa, które od początku jest nazywane rozmową z Bogiem. A rozmowa z Bogiem polega na tym, że kiedy ja mówię, On słucha. Kiedy On mówi, ja słucham. I teraz pytanie do każdego z nas. Jak słuchasz Bożego głosu na twojej osobistej modlitwie? Bo można odmawiać modlitwy tak, że równocześnie odmawia się Bogu spotkanie z sobą na modlitwie. Można tak odmawiać modlitwy.
W jaki sposób Bóg odpowiada na naszą modlitwę w czasie modlitwy? Jeśli mam słuchać Jego głosu, to w jaki sposób On mi przekazuje swój głos? Najprościej. Na trzy różne sposoby. Pierwszy to Ewangelia, Pismo Święte. Mówiliśmy już o tym, że w Piśmie Świętym są zawarte Boże odpowiedzi na wszystkie pytania, które w jakikolwiek sposób i kiedykolwiek możemy zadać Bogu. W Piśmie Świętym nie ma ani pytania, które ktoś nie zadał jeszcze Bogu, ani odpowiedzi na pytania, które Bóg każdemu z nas chce dawać przez swoje słowo. Tu jest zawarte wszystko. Pytanie do każdego z nas. Przechodzisz teraz jakiś trudny czas może w swoim życiu. Może rozbija ci się małżeństwo, może masz problemy z dziećmi, może z pracą, może z przyjaciółmi, może zaczynasz chorować na coś. Może dzieją się inne rzeczy, trudne dla ciebie. Powiedz mi, czy znasz swoje miejsce w Biblii, gdzie jest opisany twój przypadek? I co Bóg radzi, żeby zrobić w tym wypadku? Ilu z nas aktualnie patrząc na swoje życie, by powiedziało, hej, to jest ten fragment z Księgi Joela, kiedy dzieje się to i to. Albo pisze o tym Jeremiasz, bo ten i ten przechodzi dokładnie to samo, co ja teraz. I Bóg mówi, zrób tak, tak i tak. Hej, to ja zrobię tak, tak i tak, jak Bóg radzi w swoim słowie. Problem polega na tym, że to jest dla nas księga zamknięta, nieznana zupełnie. Będziemy wchodzić na Onety, będziemy wchodzić na inne kanały, i internety i Facebooki i pytać, weź mi poradź, co w tej sytuacji mam zrobić. A księga, instrukcja naszego szczęścia zakurzona na naszej półce. Więc w Słowie Bożym jest zawarta odpowiedź na wszystkie pytania, które kiedykolwiek i w jakikolwiek sposób chcesz Bogu zadać. Drugi sposób Bożego odpowiadania na nasze pytania to nasze odczucia wewnętrzne, czyli tak zwane natchnienia, które Bóg nam daje, każdemu z nas. Nasze ciało jest stworzone na wzór świątyni. Skóra to mury zewnętrzne świątyni. Wchodzisz do kościoła, czyli przechodzisz przez swoje emocje, swoje uczucia. Zbliżasz się coraz bardziej do miejsca, które nazwane jest prezbiterium.
Miejsca świętego. Gdzie jest tabernakulum? Miejsce najświętsze, gdzie mieszka Bóg. Kiedy zaczynamy się modlić, przechodzimy przez nasze emocje, nasze uczucia, wchodząc coraz głębiej w naszego ducha, aż dochodzimy do miejsca, w którym w każdym z nas 24 na dobę mieszka Bóg. Jest tutaj we mnie. Matka Boża w jednym ze swoich objawień powiedziała, że ludzie kończą swoje modlitwy nawet w nie nie wchodząc. Co to znaczy? To znaczy, że być może przez całe moje życie się modlę, ale nigdy nie spotkałem się z Bogiem w moim sercu. Bo za krótko, bo nie mam czasu, bo są inne ważniejsze rzeczy. I tylko klepanka półautomatyczna, żeby odfajkować obowiązek religijny. A Bóg w moim sercu na pytania, które mu stawiam, daje proste odpowiedzi. Naprawdę. Kiedy Bóg mówi tak, zgadzam się z tym, zrób tak, czuję pokój, miłość, radość, pewność, przekonanie, że to jest to, że tak mam zrobić. Kiedy Bóg mówi nie, czuję lęk, niepokój, zamieszanie. Wystarczy, zadając Bogu pytania, po prostu wyciszyć się na kilkanaście minut i posłuchać swojego serca. Bóg rozmawia z nami również przez wydarzenia życia. Czyli zadając Bogu pytanie, zaczynasz teraz wnikliwie obserwować, kto i co pojawia się w ciągu dnia w twoich okolicznościach życia. Bóg zaczyna je tak reżyserować, że przez ludzi, przez wydarzenia, przez przypadkowo zobaczony program w telewizji, niby przypadkowo spotkaną osobę, niby przypadkowo zobaczona, nie wiem, książka na wystawie w sklepie. Bóg tak wszystko reżyseruje, żeby dać ci odpowiedź na twoje pytania. To jest niesamowite. Robiliście to kiedyś? Zadajcie Bogu pytanie i patrzcie, co się dzieje w waszym dniu. Jak zaczynają układać się pewne wydarzenia w odpowiedzi. Jakich Bóg będzie przesyłał do was ludzi, co usłyszycie gdzieś w radiu, w telewizji, zupełnie niby przypadkowo. A ten ktoś będzie dokładnie odpowiadał na twoje pytanie postawione Bogu. Nieświadomie zupełnie. I kiedy teraz te trzy rodzaje chociażby Bożego głosu, trzy rodzaje odpowiedzi Bożych zgadza się, czyli Słowo Boże jest zgodne z natchnieniami w sercu i wydarzenia zewnętrzne to potwierdzają, Bóg mówi tak, rób to, będę przy tobie. Nic cię nie pokona. Będziesz zwycięzcą. Wszystko ci się uda, bo to jest też moja wola.
Kochani, ilu z nas tak podejmuje decyzję, słuchając Bożego głosu? Ilu z nas tak podjęło decyzję na przykład o małżeństwie? Jedna z najważniejszych decyzji naszego życia. A ilu z nas tak naprawdę poszło do ślubu, byłem zakochany, moje widzimisię, byłem zakochany. I potem po kilku latach chwytam się za głowę i mówię, Boże, co ja zrobiłem? Kto to jest? Nie znam tego człowieka. Oczywiście potem mamy pretensje do Boga i do wszystkich innych. Dlaczego do tego dopuściłeś? Dlaczego tak cierpię w małżeństwie? Dlaczego mi tak nie wychodzi? A pytałeś Boga, czy Bóg ci potwierdza, że On jest dla ciebie? Że ona jest dla ciebie? Pytałaś o to Pana Boga. Szukałaś Jego głosu. Więc zobaczcie, kochani, tu jest przestrzeń bardzo poważnego rachunku sumienia. I być może nigdy w życiu nie spowiadałeś się z tego, że nie słucham głosu Boga w moim życiu. Jest mi ten głos obojętny, że podejmuję decyzję w oparciu o swoje własne widzimisię i swoje przemyślenia i swoje wartościowanie. Bardzo poważna sprawa.